Co najbardziej przeszkadza ci w jeżdżeniu?
Brak czasu.
Czas, brak czasu.
Defekty. Jak na przykład coś mi się psuje po prostu. To mi to najbardziej przykro. <laughs>
Brak czasu.
Kiedy pierwszy raz dałeś swój autograf?
Na NS Tripie.
Pamiętam, z papieżem <laughs> chyba były te następne. <laughs> Okej.
Babci w przedszkolu. <laughs> Na kartce.
A taki rowerowy?
Taki rowerowy? Nie pamiętam.
To chyba było w szkole przy okazji organizacji na temat enduro, takich spotkań dla dzieci, takie edukacyjne spotkania, wiesz, enduro dla dzieci w szkołach podstawowych robiliśmy. Czym jest ten sport i w ogóle też o bezpieczeństwie w trakcie jazdy na rowerze, więc chyba wtedy.
Mhm.
To było dawno, ale na piersiach.
Moją największą inspiracją jest?
Darren Berrecloth, Aaron Chase.
O kurczę. Jak to mam odpowiedzieć, jak tu jest tyle fenomenalnych ludzi wokół mnie. Moi najbliżsi przyjaciele dookoła mnie. Każdy z nich ma coś w sobie.
Tennessee Great.
Kurczę, ciężko mi powiedzieć w sumie. Mam wiele rzeczy, które mnie inspirują, ale nie przytoczę ci jednej jakiejś inspiracji.
Gdybym mógł mieszkać gdziekolwiek na świecie, gdzie bym zamieszkał?
Nie wiem. Mógłbym powiedzieć, że gdzieś pewnie w British Columbia, ale jeżeli miałaby być to Europa, to prawdopodobnie jakieś Włochy albo Hiszpania.
Wysoko w górach, nad morzem, gdzie są trasy, rowery, motory i rajdy samochodowe.
Na świecie. Myślę, że byłyby to Włochy.
Wszędzie tam, gdzie blisko mam swoją partnerkę i swoich przyjaciół.
Dokończ zdanie. W przyszłym roku na pewno.
Na pewno będę się świetnie bawił na rowerze.
Będę mistrzem świata mastersów.
Będę dużo jeździć na rowerze.
Zrobię normalnego tail whipa.
Wszystkim tym, którzy chcieliby lepiej jeździć, poradziłbym,
Żeby poszli do dobrego instruktora na godzinną lekcję.
Siadać na rower i nie narzekać.
Zapisać się na szkolenie rowerowe.
Żeby poszli na pump track.
Najlepsze wideo rowerowe, które ostatnio widziałem, to?
Life cycle.
Relacja Mistrzostw Polski w jeździe.
<laughs>
Wiesz co, to był film, w którym gość jeździł po Meksyku.
Nie pamiętasz tytułu? Ja też <laughs> nie kojarzę, ale...
Nie pamiętam tytułu w tym momencie. No, nie pamiętam tytułu w tym momencie. Musiałabym wygooglować.
Każdy film od Enarsona.
Co lubię najbardziej robić w wolnym czasie, co absolutnie nie jest związane z rowerami?
Projektować rzeczy, które nie są związane z rowerami.
Co na przykład?
Wiesz co, to jest, nie wiem, jakieś drobne rzeczy do samochodu. Nie wiem, mocowanie na koło ostatnio robię do samochodu, co jest rzeczą, którą można byłoby kupić. Ja mam zajawkę, że mam zeskanowany samochód, sobie robię taki projekt. To jest jak układanie puzli takie trochę, albo klocki Lego Technics dla dorosłych.
Pracować.
W wolnym czasie?
<laughs> W wolnym czasie. Kurde. Nie wiem. Myśleć, co będę robił jutro.
Okej.
<laughs>
Czyli to chyba jest potwierdzenie, że za dużo pracujesz.
No, zdecydowanie, niestety tak.
Uprawiać sport, wszystkie inne odmiany. Być aktywnym.
Lubię się męczyć na siłowni.
Kogo uznałbyś za najciekawszy prospekt, talent w twojej odmianie kolarstwa grawitacyjnego na tą chwilę?
Ogólnie uważam, że wielkim talentem, trochę nierozwiniętym, to jest Marcin Roteiro.
Sławek Łukasik jest świetnym sportowcem.
Wśród kobiet to jest taka młoda zawodniczka, ma na imię Oliwia Zielińska i moim zdaniem jest to dziewczyna z bardzo dużym potencjałem.
Antek Waszczewski.
Ludzie na pewno nie wiedzą o mnie, że...
Nie wiem. Bo dlaczego o mnie nie wiedzą ludzie?
Nie mogę powiedzieć.
Poczekaj. Nie wiem, to w zasadzie dużo rzeczy.
Że bałeś się psów.
O, że bałem się kiedyś strasznie psów, tego nie wiedzą, a teraz mam dwa.
Jestem jeszcze młody? <laughs>
No i to tyle.
Mam 33 lata dopiero, a wszyscy mówią, że jestem stary, no bo wyglądam staro faktycznie.
Nie no.
Że uwielbiam się przytulać. <laughs>
Jem kilogram miodu miesięcznie.